Dzień dobry, nazywam się Bartosz Kępa, jestem radcą prawnym i prowadzę serwis zmarnowanyurlop.pl. Dziś krótki mój komentarz dotyczący tego, co na najbliższy sezon przygotowali nam turoperatorzy. Wielu z Was wciąż wierzy w to, że wyjazdy zorganizowane przez biura podróży są lepsze. Lepsze niż chociażby wypoczynek zorganizowany samodzielnie. Dlaczego? Bo z wielu źródeł słyszymy, że nikt tak dobrze jak profesjonalista nie zorganizuje nam tego wypoczynku, nie zadba o nasze bezpieczeństwo. I to zauważcie, że wciąż przy zachowaniu pewnej elastyczności, bo gdy mówimy o imprezach turystycznych, wciąż przed jej rozpoczęciem możemy na przykład swoje prawa z takiej umowy przekazać innej osobie. Skoro bezpieczeństwo, to także dlatego, że biuro podróży jest zobowiązane do jego zapewnienia, co może być bardzo istotne, szczególnie dla tych z Was, którzy nie czują się mocni w językach obcych. Skoro bezpieczeństwo, to także bezpieczeństwo prawne. Czuwać ma nad tym ustawa o imprezach turystycznych. Ona ma nieco dłuższą nazwę, ale pozostanę przy tej krótszej. Ustawa o imprezach turystycznych, która między innymi gwarantuje możliwość bezkosztowego, to znaczy za zwrotem wszelkich opłat, rozwiązania umowy z turoperatorem także w wielu sytuacjach związanych z pandemią i sytuacją COVID-19 na świecie. To wreszcie ta ustawa daje szansę domagania się rekompensaty i w momencie, w którym umowa z biurem podróży nie jest wykonywana prawidłowo. Chodzi tutaj o odszkodowanie czy zadośćuczynienie chociażby za poczucie zmarnowanego urlopu. I co więcej, właśnie ta ustawa wskazuje jednego adresata takich roszczeń. Jest nim biuro podróży i to niezależnie od tego, kto na naszych wakacjach faktycznie nabroił. Czy chodzi tutaj o zagraniczne linie lotnicze, hotelarza, czy właśnie polskie biuro podróży. Wreszcie ta właśnie ustawa ma chronić podróżnych na wypadek bankructwa biura podróży. I to właśnie do takiego postrzegania wyjazdów z biurami podróży przyzwyczaiła nas ich komunikacja. Komunikacja w ofertach, w umowach, czy też komentarzach w mediach. Dlatego co byście powiedzieli w sytuacji, w której turoperatorzy odmówiliby wam realizacji takich praw? I to co więcej, podkreślali, że robią to całkiem legalnie.
O co tutaj chodzi? O to, że biura podróży przygotowały już dziś ofertę na zbliżający się sezon. Według naszych spostrzeżeń nie do końca dba ona o Wasze interesy, interesy klientów biur podróży oraz Wasze prawne bezpieczeństwo. Dlatego zaglądajcie na stronę naszego serwisu zmarnowanyurlop.pl oraz śledźcie nasz facebookowy profil. Tam postaramy się odpowiedzieć Wam na pytanie, co to takiego i jak się przed tym obronić. Także pozostańcie czujni, nie dajcie się wodzić biurom podróży za nos, szczególnie na zbliżającej się majówce. Do zobaczenia.